DAMIX Official, witam bardzo serdecznie na moim kanale i w drugim odcinku mojego najnowszego formatu DAMIX Ski Jump News, w którym to prezentuję różne ciekawostki ze świata mojej ulubionej dyscypliny sportu, jaką są skoki narciarskie. Pomówimy sobie oczywiście o najnowszej sensacji ostatniego tygodnia, czyli o powrocie Noriakiego Kasai do Pucharu Świata w Sapporo. Ale oczywiście nie mogą mi umknąć echa minionego Pucharu Świata w Lake Placid. Zrobimy sobie takie może nie krótkie podsumowanie, ale to, co jest pokłosiem ostatniego Pucharu Świata w skokach narciarskich w Lake Placid, które to odbyły się właśnie w Stanach Zjednoczonych. I być może takim punktem odniesienia niech będzie wywiad Adama Małysza, w którym teraz sobie troszeczkę pobędziemy i przeanalizujemy go troszeczkę, może niedokładnie, ale główne punkty odniesienia znajdziemy z pewnością. I wiele osób mi się pyta, co sądzę na ten temat, co sądzę na temat tego, że nasza trójca powinna znaleźć się w Pucharze Kontynentalnym. Szczerze powiedziawszy, jeżeli chodzi o mnie i o to, co myślę, powiem w ten sposób, może to byłoby jakieś rozwiązanie. Pytanie jest tylko takie, czy nasza trójka na to by się zgodziła. Bo to są ambitni zawodnicy, to są zawodnicy, którzy osiągnęli wiele i chcą zapewne jeszcze osiągać. Ale ja zwrócę uwagę tylko na jeden aspekt, podam tylko jeden wynik a propos Lake Placid, czwarte miejsce Piotra Żyły w niedzielnym konkursie. To już jest sukces. I biorąc pod uwagę również to, jak idzie naszym w tym sezonie, gdzieś przejawia się temat, o tym też będę wspominać, kiedy przejdziemy do Mistrzostw Świata Juniorów, też w krótkim podsumowaniu i też do kolejnego wywiadu. Sytuacja wygląda w ten sposób, że jeżeli chodzi o psychikę, wiele osób mi się pyta też, co sądzę na temat podejścia, może nie tyle samego skoku, bo z tym, jak widać, sobie nasi radzą. Gdyby sobie nie radzili, to by nie umieli skakać, a oni umią skakać. Pytanie jest tylko takie, co z ich psychiką, co z ich głową się dzieje.
Bo gdzieś tam słyszałem różne głosy, że psychika psychiką, ale skok też jest sam element skoku do poprawy. No dobrze, skok do poprawy to może jest jakieś rozwiązanie, ale pytanie jest jedno. I na ten temat też się zastanawiałem wspólnie z na przykład moimi znajomymi, czy to, co się dzieje teraz z naszymi skoczkami, to może być pokłosie jakiegoś brakującego ogniwa, jeżeli chodzi o psychikę naszych skoczków. Powiedziałem jednemu mojemu znajomemu, że uważaj, psychika, psychika, psychika. To jest to, co ja ci mówiłem od początku sezonu. Pozdrawiam. Ten człowiek pewnie nas ogląda i znajomy nas ogląda i wie, o kogo chodzi. Pozdrawiam serdecznie.
We wszystkich prawdopodobnie konkursach Pucharu Świata. Oni już też potrzebują jakby trochę więcej tego odpoczynku, więcej tej regeneracji. Na pewno łatwiej by było podjąć taką decyzję, jakby to zaplecze lepiej skakało.
Adam, myślę sobie tak a propos jeszcze tego, kto pojedzie do Sapporo. Może wcale nie opłaca się tak naprawdę dobrze skakać w kontynentalu, no bo wiesz, Maciek Kot wygrywa, Kuba Wolny wskakuje na podium, a oni są odpowiedzialni za to, żeby zrobić kwotę. Do Sapporo pojedzie Klemens Murańka. Mówisz o tym, że starsi zawodnicy może powinni wybierać sobie zawody, na które mogą pojechać. Myślisz, że do Sapporo cała ta nasza kadra tych doświadczonych naszych mistrzów także powinna pojechać, czy może jednak ich wysłać do tego Pucharu Kontynentalnego? To jest taka dosyć odważna teza. Jestem ciekawy, co ty na to.
No, znaczy ja byłem dużo wcześniej za tym, żeby przede wszystkim ci starsi zawodnicy, jak nie byli w formie, żeby jednak mimo tego potrenowali lub pojechali na te zawody troszkę niższej rangi. Jeśli w tej niższej randze zaczynasz gdzieś tam wygrywać i wchodzić w tę trójkę, to też jakby samego zawodnika trochę podbudowywuje. I to wcale nie jest coś, co jest gorsze i w jakimś tam stopniu degradujące. Ja myślę, że mimo wszystko to buduje jakby w jakimś tam stopniu. Wybierać, no ciężko jest wybierać w momencie takim, jeśli faktycznie tego zaplecza aż takiego dobrego nie ma, bo mimo to, że Maciek wygrywa w Lillehammer, Kuba jest trzeci, to na pewno ciężko by było z takimi skokami wchodzić do 30 mimo wszystko. Ja wiem, że <clears throat> z jednej strony wysłałbym Maćka, naprawdę choćby i z tego powodu, że nie wiem, czy tak do końca ta kwota nam jest w tym momencie potrzebna, <clears throat> ale jakby zaufaliśmy trenerom, oni się między sobą gdzieś tam dogadują i komunikują cały czas. I Tomasz dzwoni do Jiroutka, pyta go, jaka jest sytuacja, rozmawiają w tym momencie z chłopakami, gdzie wcześniej był duży problem, żeby ta komunikacja <laughs> była dobra i razem podejmują decyzję.
Tak więc widać wyraźnie, że sytuacja w naszej kadrze Jest bardzo ciekawa z tego powodu, jak już mówiłem przed chwilą. Psychika, bardzo ważny element psychiki, ponieważ ja wiem po sobie, jak psychika jest ważna. Może oczywiście zwykły człowiek, będąc pokroju takiego jak ja, nie doświadczył pewnych wyrzeczeń, których ci z pewnością nasi mistrzowie musieli się wystrzec, wyrzeczeń musieli się wystrzec, no tak, no tutaj nie będziemy jak gdyby wchodzić w ten temat, bo to oczywiście jest istotne. Natomiast są takie sprawy w życiu, na przykład jak ktoś typu mojego pokroju walczy na przykład z nogami, to dla niego psychika jest również bardzo ważnym elementem i tu nie ma się co kryć. A co dopiero sportowcy, którzy no, mają, czy to nawet nie skoki narciarskie już tylko, nawet nie skoki narciarskie, różne gałęzie, wszystkie gałęzie sportu na tym świecie, jakie istnieją. W każdej gałęzi sportu ty musisz wziąć pod uwagę swoją psychikę, bo jeżeli nie masz psychiki, to naprawdę może być o wyniki ciężko, w tym względzie, że no dobrze, fizyka jakoś pracuje, tak? Tylko pytanie, czy głowa pracuje, bo to jest bardzo ważne. I też no, pojawiają się takie głosy wśród moich znajomych, że oczywiście sobie toczymy czasem rozmowy o skokach narciarskich między innymi. No, kiedy się ich pytam, no dobra, ziomki, jak uważacie, co z tym będzie? No to sytuacja właśnie jest takiego typu, że ja w każdej z tych rozmów zwracam bardzo mocno uwagę na psychikę, bo jeżeli nie mamy psychiki, to tak naprawdę mimo tego, że trzeba pracować jeszcze nad samym elementem skoku, fizycznością, to mi się wydaje, że bez psychiki tak naprawdę nie osiągniemy niczego.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Jeżeli nie mamy odpowiedniej głowy, nie mamy odpowiedniej psychiki, tym bardziej, że to, co Kamil Stoch powiedział w jednym z wywiadów po konkursach w Lake Placid, że energii mentalnej jest coraz mniej. To jest o tyle może nie, że nieciekawe, ale to też pokazuje, jaką sprawą jest podejście psychiczne do wielu spraw różnych w życiu. To też pokazuje, że naprawdę z tą psychiką trzeba coś zrobić. Nie wiem, może jakieś rozmowy z zawodnikami. Ja nie wiem, nie chcę tu wchodzić oczywiście w szczegóły, bo to nie jest moją rolą, to jest rolą oczywiście sztabu szkoleniowego. Natomiast tutaj jak gdyby patrząc po sobie, bo ja wiem, z czym ja się mierzyłem, ja wiem, z czym się mierzą osoby mojego pokroju, mam tutaj na myśli osoby z niepełnosprawnością i tak naprawdę też różne inne osoby, które mierzą się z jakimikolwiek problemami psychicznymi, którzy walczą o to po prostu, aby tą psychikę w życiu mieć troszeczkę silniejszą. Ja na to bardzo mocno zwracam uwagę. Dlatego tutaj myślę, że w tym względzie psychika jest takim elementem dla mnie jednak najważniejszym. Nie zapominając oczywiście o fizyce i o treningach i samej poprawie elementu skoku. Tak mi się wydaje, że to, co powiedział Kamil Stoch, nasz mistrz olimpijski, no to jest o tyle to jest niebezpieczne. Oczywiście Kamil Stoch jest ambitny i tutaj nie ma co do tego żadnych wątpliwości. No ale ja widzę po naszej kadrze ogólnie, że na przykład taki Aleksander Zniszczoł wygrywa pierwszą serię, praktycznie nokautuje rywali. Mówię oczywiście o tym, co w Willingen się działo i w jego przypadku też to jest bardzo ciekawe, bo zawsze kiedy Olek był w czołówce, to zawsze jednak te kilka pozycji spadał później. Spadał później, może nie o wiele pozycji spadał, ale jednak gdzieś ta głowa tutaj, jak gdyby musi tutaj pracować dobrze, bo element skoku może do poprawy znaleźć. Zawsze to <laughs> skoczkowie mówią, że po każdym skoku mówią, że zawsze coś było do poprawy, jeżeli chodzi o fizykę, ale o głowie, czy mówią o tym, co się dzieje w głowie do końca? No właśnie, to jest bardzo ciekawe. Ja też o tym mówię z taką energią troszeczkę, no bo no, trzeba w dzisiejszym świecie ogólnie zwracać uwagę na psychikę i podejście psychiczne, że no jednak Musimy nad tym pracować. Całe życie człowiek pracuje nad sobą, nad swoją psychiką. Całe życie człowiek stara się osiągać jak najlepsze wyniki. Mówię tu o sportowcach. Choć nie jestem w stanie w ogóle nawet wczuć się w ich organizmy, co oni tam muszą czuć. Mówię ogólnie o sportowcach, już nawet zostawiając skoki narciarskie. No to też motywację jakąś trzeba znaleźć do treningów. Na przykład ja muszę znaleźć motywację do ćwiczeń. Momentami jest z tym bardzo trudno, wiem to po sobie. Nie będę tego krył, bo to ma być szczere. Także tak to wygląda, drodzy widzowie, i jak gdyby właśnie też nie moją rolą jest wchodzić tutaj w ingerencję, czy jak gdyby w czynności sztabu, bo to nie jest moja kompetencja, tylko omawiam to, co się dzieje, co się oczywiście dzieje w naszych skokach narciarskich. I zauważyłem pewną taką ciekawą rzecz, mianowicie to, że tak naprawdę pracować musi przede wszystkim też, no, takie dwa elementy najważniejsze są w życiu sportowca skokowego, skoków narciarskich. To jest głowa i to jest skok. Dwa elementy muszą się zbić, żeby był element skoku poprawny i żeby był element skoku dobry. Głowa i skok. I te dwa elementy muszą ze sobą współgrać. I taką też ciekawą rzecz zauważyłem,
2 hours later.
że no skoki narciarskie są oczywiście sportem. I czy można uznać, że taki Kamil Stoch, nasz trzykrotny mistrz olimpijski, Piotr Żyła, medalista Mistrzostw Złoty Świata, Dawid Kubacki to samo. Czy można ich nazwać fenomenami, no fenomenem ogólnie, ale na każdego trzeba patrzeć oczywiście indywidualnie. No to niech będzie ogólnie, przyjmiemy taką tezę, że fenomenem. Czy mogą być fenomenem sportu samego w sobie? No dobrze, mamy piłkę nożną, siatkówkę, wszystko inne, lekkoatletykę też, ale skoki narciarskie i oni oczywiście, że zaliczają się do fenomenu sportowego.
Teraz wracamy do Mistrzostw Świata Juniorów. Oczywiście, jeżeli mówimy o konkursie drużynowym, wygrała Austria przed Niemcami, a trzecie miejsce zajęliśmy my i to jest bardzo fajny wynik, który uzyskaliśmy na tych mistrzostwach w konkursie drużynowym w składzie Łukasza Łukaszczyka, Marcina Wróbla, Klemensa Joniaka i Tymoteusza Milkiewicza. Z tej okazji oczywiście gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów. Może na bazie naszej takiej kanwie ambasadorów skoków narciarskich, ambasadorów tego, co przez lata Adam Małysz, tego, co przez lata tworzył Adam Małysz, jaką historię nam wszystkim tutaj podał, no to być może oni okażą się takimi następcami. Trzymam bardzo mocno za to kciuki, bo rzeczywiście może być na to szansa. Z drugiej strony mamy kolejną taką rzecz, która widnieje też w wywiadzie, jakim udzielił portalowi Sportowe Fakty Maciej Maciusiak. Cytuję: jedynie forma sportowa, jaką prezentują, jest przeszkodą, ocenił problemy młodych polskich skoczków w późniejszych etapach kariery koordynator naszych juniorów Maciej Maciusiak. Ci ostatnio zdobyli brązowy medal na Mistrzostwach Świata.
2 hours later.
Czytamy dalej artykuł. Powołuję się tutaj na Sportowe Fakty. Rok temu na Mistrzostwach Świata Juniorów w konkursie indywidualnym na najniższym stopniu podium stanął Jan Habdas. Kolejny krążek dołożył w drużynówce wraz z Kacprem Tomasiakiem, Marcinem Wróblem oraz Joniakiem. W tym roku nasza młodzież na Mistrzostwach Juniorów nie błyszczała jedynie podczas treningów i kwalifikacji. Z kolei na półmetku konkursu indywidualnego na trzecim miejscu był Amilkiewicz, który ostatecznie zakończył zmagania na piątym miejscu. Oczywiście to było w moim poprzednim odcinku. Mogliście zobaczyć również moje emocje, jakie towarzyszyły, bo ja oglądałem to na żywo. Także życzyłem medalu, ale miejsce piąte też jest ok. Jednak najlepszy Polak w zmaganiach indywidualnych i tak świętował zdobycie brązowego medalu, tyle że w konkursie drużynowym. 10 lutego biało-czerwoni znaleźli się na najniższym stopniu podium po udanym występie pierwszego z wymienionych skoczków, a także Łukasza Łukaszczyka, Klemensa Joniaka i Marcina Wróbla. Czy udany występ biało-czerwonych w Planicy był niespodzianką? Spokojnie mogliśmy walczyć o medale. W zeszłym roku było wicemistrzostwo świata, a seniorem stał się tylko Habdas. Pozostała szeroka grupa w juniorskich rocznikach zdobyli brązowy medal i to nieprzypadkowo, przyznał koordynator polskich juniorów.
Biorąc pod uwagę kilkanaście ostatnich lat, nie można stwierdzić, że mamy następców najlepszych polskich skoczków, bo za młodu talentami byli także Mateusz Rutkowski, Jakub Wolny, Klemens Murańka, Krzysztof Biegun czy Aleksander Zniszczoł, który najlepsze wyniki osiąga w wieku 30 lat. Ostatnio zachwycaliśmy się także Janem Habdasem, a 20-latek obecnie przeżywa ogromny kryzys. Co zatem sprawia, że nasi młodzi skoczkowie mają problemy, by przebijać się do czołówki? Okazuje się, że kłopoty nie leżą w psychice, o której często mówiło się po niepowodzeniach młodych polskich zawodników. Problemem jest stricte forma sportowa, której w tym sezonie brakuje zarówno tym najbardziej doświadczonym, jak i najmłodszym skoczkom. Jedynie forma sportowa, jaką prezentują, jest jedynie przeszkodą. Widzimy, jak Habdas w zeszłym roku startował w Pucharze Świata, zdobywał punkty, a teraz wszystko się zmieniło, stwierdził Maciusiak. W tym sezonie Habdas zajmuje nawet słabe miejsce w drugiej lidze, przegrywając z 52-letnim Noriakim Kasai, o którym też za chwilę tutaj wspomnę oczywiście, bo gościu jest niesamowity, jeżeli chodzi o konkursy krajowe w Sapporo i o tym za chwilę też opowiem. Będzie w Sapporo na konkursach Pucharu Świata, także no jest bardzo ciekawie. Generalnie nasza młodzież od lat ma spore problemy, gdy rozpoczyna rywalizację ze starszymi zawodnikami. Przez to pojawia się obawa, że tegoroczni brązowi medaliści mogą podzielić ich losy. To są medaliści Mistrzostw Świata Juniorów i każdy trenuje po to, aby osiągać coraz lepsze wyniki. Ale nie zawsze te rezultaty juniorskie przekładają się na seniorskie. Miejmy nadzieję, że w tym przypadku tak będzie, jednak nikt nie da gwarancji, przestrzega Maciej Maciusiak. Chłopacy trenują i mam nadzieję, że to ich podbuduje do ciężkiej pracy w kolejnych sezonach, bo droga do Pucharu Świata jest bardzo długa. Oprócz samej pracy młodzi polscy skoczkowie, podobnie jak Habdas, będą potrzebowali pomocy sztabu szkoleniowego pierwszej kadry, by ich rozwój przebiegał zgodnie z planem. W innym wypadku nie uda nam się znaleźć następców Kamila Stocha, Dawida Kubackiego czy Piotra Żyły, którzy są bliżej końca kariery niż dalej. Nad specjalnym planem wdrażania polskich juniorów do Pucharu Świata pracuje już Tomasz Thurnbichler. Pomysły trenera po zakończeniu sezonu pozna opinia publiczna. Czekam na te pomysły, czekam na to, co ma być w planach, jeżeli chodzi o... Tak naprawdę będę konkretny, tak naprawdę jeżeli chodzi o odbudowę naszej młodzieży skokowej. Będę konkretny, bo tu pojawia się właśnie odwieczne pytanie. Kto będzie następcą Adama Małysza, Kamila Stocha, Piotra Żyły czy Dawida Kubackiego. Oczywiście następców Adama Małysza mamy, są nimi oczywiście Kamil Stoch, Piotr Żyła i Dawid Kubacki, następcy mistrza. No ale pytanie, kto po nich będzie ich następcą? Będzie następcą tego, co przez lata prezentowali Piotr Żyła, Kamil Stoch i Dawid Kubacki. I również Adam Małysz. Adam Małysz jest tutaj postacią nadrzędną i ja co do tego nie mam najmniejszych wątpliwości. Także to pokazuje. I to, o czym mówiłem przed chwilą, troszeczkę się tutaj oczywiście ja nie zgadzam z tym, że jedynie forma sportowa, jaką prezentują, tu wracam jeszcze na krótko do artykułu, jest jedynie przeszkodą. Każdy trenuje po to, by osiągać coraz lepsze wyniki. To jest istotne i to jest oczywiste. I teraz jest właśnie pytanie, bo tutaj pada takie stwierdzenie pada, że tylko znajdę tutaj to zdanie, bo to ono jest bardzo, bardzo istotne w tym momencie. Co zatem sprawia, że nasi młodzi skoczkowie mają problemy, by przebijać się do czołówki? Okazuje się, że kłopoty nie leżą w psychice, o której często mówiło się po niepowodzeniach młodych polskich zawodników. Problemem jest stricte forma sportowa. No dobrze, ale jeżeli problemem jest stricte forma sportowa, no to nikt mi nie powie, że to się nie przekłada tu, że to się nie przekłada na głowę. No i tu, jak już stwierdziłem przed chwilą i jestem pewny swoich stwierdzeń i będę konkretny tu, nie mam co do tego wątpliwości. Oczywiście życzę wszystkim naszym zawodnikom dobrej formy, znakomitej formy, ale przede wszystkim życzę tego, żeby psychika funkcjonowała w nienagannym stopniu, jeżeli chodzi o sport skoków narciarskich. Mi się wydaje, że to jest. Bez psychiki nie podejdziesz do wielu spraw ważnych w życiu. Nie tylko do sportu. Nie tylko do sportu, ale do nauki, do rehabilitacji, do ćwiczeń, do studiowania, do pracy. Do wszystkiego. Psychika ci się przyda do wszystkiego. Nie zapomnij o tym, nie zapomnijcie o tym, bo to jest bardzo ważna sprawa w życiu. No i przechodzimy do kolejnej sensacji. Mamy drugi odcinek naszego cyklu i znowu mamy sensację dla Pucharu Świata w Sapporo. Powraca Noriaki Kasai. Ostatnio w zawodach krajowych skoczył aż 141 metrów i zajął drugie miejsce. Szacun dla gościa, bo już ma 50 ponad lat i chce mu się skakać. Powiedział, że będzie do 60 roku życia skakał. Chylę czoła naprawdę. Zobaczmy ten skok.
葛西、優勝へ向けて、テイクオフ。
前に進む。風に乗った。ビッグフライトになった。これがレジェンドのジャンプ。
素晴らしいランディングですね。タイミングもぴったり合ってますし、方向性、またお尻の位置、あと手が全然動いてないですよね。で、これで推進力を得たので、そのままストレートに進んでいける。で、あとはランディング。もう、教科書通りです。
A więc mamy kolejną sensację. Noriaki Kasai wraca do Pucharu Świata w Sapporo. No i zobaczymy, jak podkreślał w tym konkursie, w którym zajął drugie miejsce, skacząc 141 metrów, chciał skoczyć dalej, 145 metrów mierzył w tą odległość, także widać, że jest nakręcony i zobaczymy, czy będzie uczył skoczków podczas skoków w Sapporo, które o bardzo ciekawej porze.
Kurde, mówię, kurde, co jest, kurde.
Kolejne zawody Pucharu Świata, jak już wspominałem, odbędą się w Sapporo. Z tej okazji na moim kanale niedługo ukaże się krótki materiał dotyczący obiektu w Okurayamie. Gorąco zachęcam oczywiście do dania mi łapki w górę, subskrybowania mojego kanału. Widzimy się w następnych filmach.